Hej, cześć, siemano, ja jestem Panda, a ja witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ten odcinek jest informacyjnym odcinkiem, bo założyłem klan właśnie w grze Brawl Stars. Serdecznie was do niego zapraszam. Nazywa się Nocni Grabarze. Jestem na razie nim ja, a ten, kto dołączy pierwszy, dostaje od razu oczywiście najwyższą rangę, czyli zarządca dowódcy. Także zapraszam do oczywiście mojego klanu. No i co, żeby odcinek nie trwał aż tak krótko, to zagramy sobie jedną gierkę oczywiście, no, po prostu jedną gierkę. O, zrespiło nas tu. To sobie zbierzemy od razu tego Power Cubesa, no tam nie musimy iść. Może chce ktoś sojusz? Z chęcią bym Darryla zabił, tylko lecz El Primo jest tylko na blisko i nic raczej nie wykonam. No dobra, ale tutaj było już łatwo, z Dynamike'iem było łatwo. No dobra, no to poczekamy sobie w tych krzakach. Za chwilę z nich wyjdziemy. Pójdziemy może do tych. Tych będzie bezpieczniej. A w tych najbezpieczniej. Okej, to sobie tutaj przekampimy. I poczekamy, aż ktoś tu do nas wejdzie. No, kolcik sobie kampi się tam. W tamtą stronę. No i teraz Shelly wchodzi do kolcika i się dzieje masakra. I kolcik mnie wyczaił. No niestety Nita nas zabija, ale to był filmik informacyjny. Mam nadzieję, że dołączycie do mojego klanu. No i co? Zostawcie tutaj łapeczkę w górę, aby no po prostu wbiło więcej osób do klanu. No to ja się z wami